Siemka wam wszystkim, cześć, witam. No i mamy godzinę dziesiątą trzynaście, teraz tak sobie przeglądam tutaj stronę i mamy pierwszy żart prima aprilisowy. Chociaż fajnie by było, gdyby to nie był żart, no ale nic to. Jak widzimy, e, Wargaming pla-, planuje wprowadzić współczesne pojazdy do gry. I no i tak tutaj, no wejdźcie sobie na stronkę, przeczytajcie sobie, co, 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 co tu jest opisane i tak dalej, bo przecież nie chce mi się tego czytać za bardzo, tu jest cały opis konkretnie. A oprócz tego tutaj macie w prawym górnym rogu cały czas się wyświetla tutaj akurat ten filmik i sobie zobaczcie, na tym filmiku właśnie, e, macie wszystko pokazane, filmik z napisami leci, także e, W G zrobiło nam niezły żart prima aprilisowy, e, tak to wygląda. Okej, dobra, taki krótki newsik, zapoznajcie się z nimi. I to by było na tyle. Na razie, cześć.